Cześć, dzisiaj parę słów o Achillesie. No mamy sezon biegowy, jesień, mnóstwo zawodów, mnóstwo okazji do biegania. Achilles i problem wokół Achillesa to jest drugi problem wśród osób biegających po bólu podudzia. Ponad 10% osób biegających ma problem z Achillesem, ból, sztywność. Co wtedy robić, jak tylko się ból pojawi? Pierwsza rzecz to nawet często przed bólem pojawia się sztywność, tak zwana sztywność poranna. Jeżeli tylko zauważysz sztywność poranną, nawet jeżeli Achilles nie boli, natychmiast trzeba sobie zdać sprawę, że problem z Achillesem już jakiś czas wcześniej był. On dopiero objawia się tą sztywnością czy bólem po tygodniu, po dwóch, po trzech, czy nawet po miesiącu. Nikt tego nie umie określić, jaki czas wcześniej problem był, a dopiero objawia się kilka tygodni, kilka miesięcy później. Najlepiej jest natychmiast przestać biegać. Jak tylko pojawi się problem w Achillesie, niezależnie od miejsca, czy wysoko, czy nisko, natychmiast przestań biegać. Zaprzestanie biegania od razu ustawia mnie w korzystniejszej sytuacji co do perspektyw. Im wcześniej zatrzymam bieganie, tym skracam okres leczenia. Jeżeli dzisiaj mi się pojawi ta sztywność i ból, i zaprzestanę biegu i zacznę mądre postępowanie, okres leczenia może być około 3-6 tygodni. Jeżeli przeciągnę bieganie ze sztywnością i bólem, okres leczenia wydłuży się do 9-12 tygodni. Jeżeli będę biegał z bólem bardzo długo, kilka tygodni, kilka miesięcy, to wtedy proces leczenia, rehabilitacji może trwać 12 tygodni, a nawet i do roku. Pytanie jest zasadnicze, czy chłodzić Achillesa, jak jest uraz. A nie wnikając w biologię, co się dzieje w środku Achillesa, na pewno nie. Chyba że bardzo, bardzo mocno boli, żeby zmniejszyć troszeczkę ból, to wtedy można raz czy dwa przyłożyć z lodu. Pierwsza rzecz, jaką poza zaprzestaniem biegania, to natychmiast, znowu, niezależnie od miejsca, podpiętki pod oba Achillesy, żeby zmniejszyć napięcie i obciążanie Achillesa. Na kilka dni, kilka tygodni, w zależności od stanu Achillesa, podpiętki pod piętę. I kolejna ważna, kapitalna rzecz. Nie rozciągaj Achillesa. Przyczyny problemu w Achillesie to jest tarcie, to jest napięcie i to jest kompresja.
I niezależnie od miejsca, czy to jest przy guzie piętowym, czy wyżej, jeden z tych czynników występuje. Albo tarcie i napięcie powyżej pięty, albo kompresja i tarcie razem z napięciem przy guzie piętowym. Niezależnie od sytuacji, natychmiast powiedzieć sobie, nie będę przez kilka dni, kilka tygodni rozciągał Achillesa, żeby nie wywoływać jednego z tych czynników. Jeżeli problem mamy przy guzie piętowym, natychmiast sprawdź buty, czy masz sztywną piętę, czy nie dociska ci na zapiętek do guza piętowego. Zmień buty, luźne buty, chodź na bosaka czy w klapkach przez kilka dni z podpiętką pod piętę. Można natomiast rolować, masować, mobilizować Achillesa i łydkę powyżej miejsca bólu, czyli brzuchaty aż do stawu kolanowego, może być rolowany, piłeczka, cokolwiek, wszystko jedno, masaż, mobilizacja. I kluczem do sukcesu we wcześnej fazie jest izometryczny trening wprowadzony w piśmiennictwie, udowodniony w 2014 roku. Staję na podwyższeniu dwoma kończynami, ustawiam kończynę dolną w kącie prostym między podudziem a stawem skokowym, odejmuję jedną kończynę i do 40 sekund, 3-4 serie, kilka razy nawet dziennie, natychmiast stosuję trening izometryczny, który po pierwsze zmniejsza mi ból i poprawia funkcję w Achillesie. Stosuję ten trening izometryczny, czy te ćwiczenia izometryczne kilka dni, kilka tygodni, aż do momentu, kiedy w skali VAS ból mi ustąpi poniżej poziomu 3. Jeżeli ból mi ustąpi poniżej poziomu 3, włączam intensywny trening siłowy, wzmacnianie tkanki wokół Achillesa. I najważniejsza rzecz w tym stanie ostrym, jeżeli chodzi o Achillesa, to muszę sobie zadać pytanie, znaleźć przyczynę problemu w Achillesie. Jeżeli jeden Achilles mnie boli, to znaczy, że musi gdzieś być błąd w technice biegu. Czyli analiza techniki biegu w efekcie końcowym jest kluczem do sukcesu, żeby zapobiec nawrotowi urazu. Jeżeli też sobie przyjmiemy, jeżeli zmiany tendinopatyczne już raz wystąpią w Achillesie, to te komórki nekrotyczne, które już są obecne, mogą stanowić zarzewie nawrotu problemu na przyszłość. To są elementy, które powinienem wziąć pod uwagę, jeżeli zacznie mnie boleć Achilles, czyli stan ostry Achillesa, jak sobie z tym radzić. Dzięki.